Tobiasz zaskoczył swoich widzów i całą ekipę rapy przeprowadzką do najdroższego mieszkania w Polsce. Ojwojtek kończy wyzwanie odwiedzenia wszystkich krajów na świecie jak najszybciej oraz zawiesza daily. Oficjalny trailer filmu Minecraft został opublikowany i jest pod naprawdę ogromną falą krytyki. Skrócone lekcje w szkołach przez upały, a na koniec mam dla was wiele więcej ciekawych newsów ze świata, no i YouTube'a. Dzieje się dużo, a ja po to tu jestem i dawajcie, zaskoczcie mnie, więc zostaw teraz łapkę w górę, drogi widzu, i 999 lajków, a wtedy od razu lecę z kolejnymi newsami, dlatego kolejny odcinek dostaniecie wtedy jak najszybciej to tylko możliwe. A cel 30 tysięcy subów coraz bliżej, także walnij subika z dzwoneczkiem i bądź na czasie ze wszystkim, co się dzieje w internecie. A zacznijmy sobie dzisiejsze newsy od naprawdę ciekawego, ale zarazem absurdalnego tematu. No i chyba warto jest powiedzieć, że również dosyć unikatowego. A jak słyszycie te słowa, to chyba nie może być tutaj mowa o nikim innym jak o iShowSpeedzie, czyli jednym z najpopularniejszych zagranicznych streamerów na całym świecie. Gdyby ktoś z was go nie znał bądź nie kojarzył, to krótko mówiąc można go określić dosyć wyróżniającą się postacią w internecie, głównie ze względu na swoje często dosyć wyjątkowe, że tak powiem, zachowania, no ale to już zwyczajnie on z tego słynie. I tym razem Speed po raz kolejny udowodnił, że dla wyświetleń jest w stanie zrobić dużo. Mianowicie zakupił on psa robota, którego to jedną z umiejętności jest na przykład miotanie prawdziwym ogniem z pyska. No a IShowSpeed doskonale to sprawdził u siebie na live'ie.
God damn it! God damn it! Hey! Hey! Stop, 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 stop! Hey!
No i nie ma co tutaj mówić, wyglądało to naprawdę niebezpiecznie, szczególnie że był to naprawdę przeogromny płomień, a jak sam IShowSpeed później powiedział, nie będzie więcej już tego robić w niekontrolowanych i bezpiecznych warunkach, bo może skończyć się to tragedią, co jest faktem. Teraz coś odnośnie Reziego i filmu, który opublikował wczoraj na swoim kanale, bo zdecydowanie sprawił uśmiech na twarzach wielu swoich widzów. A mianowicie wrzucił on film z nocy w największym parku rozrywki. I pewnie zapytacie, ale co w tym jest takiego niesamowitego? No w zasadzie niesamowitego to totalnie nic, bo bardziej chodzi tutaj o coś nostalgicznego, ponieważ starzy widzowie Reziego na pewno pamiętają filmy właśnie z nocy w różnych miejscach. Jak chodzi o takie ikoniczne, to na pewno była to noc przykładowo w Ikea, ale nie tylko, bo takich filmów na kanale MK no już trochę się zebrało w ostatnich latach. No ale fajnie, że mimo aktualnych czasów YouTube'a, które są jakie są mimo wszystko, no to Rezi wraca naprawdę do tych ikonicznych serii, czego świadkami byliśmy również wraz z powrotem serii 24 godzin, który to jakiś czas temu zrealizował. Także myślę, że no Rezi zasługuje tutaj na ogromną pochwałę. A jeśli ty teraz chcesz pojawić się tuż za mną na ekranie, tak jak te osoby, które teraz tutaj widzicie, to w komentarzach napisz teraz hashtag akcja, no i wtedy masz szansę właśnie się tam pojawienia. No i dodatkowo oczywiście do każdego komentarza z hashtag akcja przypnę serduszko. I zauważyłem pod ostatnim filmem, że z nie wiadomo jakiego powodu YouTube automatycznie usuwał komentarze z hashtag plan, także no niestety jeśli wasz komentarz na przykład zniknął, no to to nie moja wina, tylko zwyczajnie YouTube'a. I szczerze mówiąc zdziwiło mnie to, bo Totalnie nigdy tak się nie działo, ale mam nadzieję, że tym razem i ani następnego razu już takiego nie będzie, no bo było to totalnie dziwne, czemu usuwają komentarze. Teraz naprawdę przyjemny temat dla wszystkich osób, które chodzą do szkoły. Mianowicie, jak sami zapewne wiecie, to w ostatnich dniach naprawdę nasilają się upały w naszym kraju, które wcale nie ustępują i trwać jeszcze będą na pewno przez dosyć długi czas. No i w ostatnim czasie medialnie mogliście słyszeć o tym, że różne szkoły wprowadzają tak zwane skracanie lekcji, czyli lekcje są zwyczajnie krótsze, tak aby wiadomo nie przemęczać uczniów i żeby mogło się normalnie pracować, a przez to lekcje są oczywiście krótsze, no i wiadomo, idziecie szybciej do domu. I jak media to opisują? Władze kolejnych szkół skracają czas trwania lekcji, ponieważ w budynkach panuje zbyt wysoka temperatura. To efekt upałów, które trapią mieszkańców różnych regionów Polski. W klasach mamy teraz 30-32 stopnie. Lekcje mają podobno być skracane oczywiście w zależności od szkoły, jednak jest to przedział najczęściej od 15 do nawet 25 minut skrócenia lekcji, także jak chodzi o nasz czas spędzony w szkole, no byłaby to gigantyczna różnica. I faktem jest to, że na dniach w różnych szkołach jest to częściej coraz bardziej wprowadzane i dajcie znać, czy wy na przykład doświadczyliście takiego skracania lekcji z uwagi właśnie na te upały. Teraz dosyć kontrowersyjny w zasadzie temat odnośnie trailera nowego filmu Minecrafta, który to, jak teraz się dowiedzieliśmy, faktycznie doczeka się swojej premiery w kinach w następnym roku, czyli w 2025. Lecz trailer całego filmu na kanale Warner Bros. Ewidentnie zawiódł wielu, ale to wielu czekających na samą tą produkcję. Co ważne, w samym zwiastunie widać już cały zamysł filmu, który mimo że wcześniej również był znany powszechnie, raczej totalnie zawiódł. A sam trailer również przez to zebrał naprawdę ogrom negatywnych opinii, w tym około 200 tysięcy dislike'ów, które ilościowo wyrównują się w zasadzie z pozytywnymi ocenami, co raczej pokazuje, że naprawdę nie jest to nic pozytywnie odebranego. No i jak można zauważyć, ludzie mają głównie problem z tym, w jaki sposób sam film jest zrealizowany. Zresztą sami popatrzcie na komentarze. Według mnie film animowany dużo bardziej by pasował na live action. Lepiej by było, jakby ludzie w świecie Minecrafta wyglądali jak postacie w grze, a nie jak aktorzy wklejeni do animacji. Człowiek czeka na film z MC tyle czasu i co? Live action. I szczerze mówiąc, po samym trailerze ja mogę stwierdzić, że na pewno nie będzie to najlepszy film, jaki kiedykolwiek będę oglądał, ale zapewne również nie najgorszy. Myślę, że będzie po prostu średniawy. Ale oczywiście no nie mamy jeszcze samej premiery, także nie możemy stwierdzić, czy będzie 5 na 10, czy będzie 9 na 10, czy będzie 1 na 10. Jednak po samym trailerze no coś już nam może podpowiadać, że albo się zawiedziemy, albo pozytywnie się zaskoczymy, no ale to jeszcze zobaczymy w następnym roku. Jednak za to na pewno pozytywny film opublikował Assassinek na swoim kanale z serii najgłupszych pomysłów od widzów, czyli czegoś, co jest naprawdę ciekawym kontentem, jak chodzi o aktualną scenę z Minecrafta w Polsce. Zresztą jak chodzi o same pomysły od widzów, to Assassinek realizował już tego typu film 2 miesiące temu, który naprawdę przykuł dość mocną uwagę wśród jego odbiorców. A tym razem przykładowo jednym z wyzwań było coś naprawdę dosyć wyjątkowego, mianowicie miał on postawić blok za border, no a jeśli mu się by to nie udało, musiałby ukraść przycisk Sagiego. No a z racji, że faktycznie No nie poszło mu to po jego myśli i zwyczajnie nie udało mu się tego zrobić. To przycisk sobie kulturalnie, że tak powiem, zabrał od Sagiego, no ale niestety tak szybko jak go ukradł, że tak powiem, tak szybko oczywiście go również zapewne oddał, także no nie ma w sumie w tym nic dziwnego, ale dosyć śmieszna akcja i fajnie, że organizują takie coś. Morał z tego jest taki, że pamiętajcie, aby nie być złodziejami i nie kraść. <laughs> Teraz porozmawiajmy sobie o czymś, co ostatnio na polskim YouTubie naprawdę dosyć mocno wybrzmiało, a mianowicie ojwojtek postanowił zakończyć swoją podróż przez cały świat, a w zasadzie to zakończył wyzwanie odwiedzenia wszystkich krajów na świecie w najszybszym czasie. Bo jak sam powiedział, same filmy ze wszystkich krajów będą kontynuowane za jakiś czas. A jak sami dobrze wiemy, na początku już samej akcji odwiedzenia wszystkich krajów przez Wojtka wylała się na niego masa krytyki z uwagi na samą realizację filmów, które no były poprowadzone i właśnie zrealizowane. I zwyczajnie było to zrobione według jego widzów w nie ten sposób, w jaki no każdy by tego oczekiwał. No i w zasadzie już od tamtego czasu, czyli w sumie od początku całej akcji, zaczęły się ogromne problemy z tym wszystkim. Mianowicie zasięgi Wojtka zdecydowanie poszły w dół, a jest to o tyle ważne, że jednak same filmy muszą dosyć dużo zarabiać, no bo musi mu się to zwyczajnie zwrócić i musi to wszystko zarobić na całą tą podróż, aby zwyczajnie wszystko mógł opłacić, a nie są to tanie rzeczy, bo jak sam Wojtek powiedział, po prawie 2 miesiącach i odwiedzeniu ponad 40 krajów, na całą serię wydał ponad 700 tysięcy złotych.
Odwiedziłem 42 kraje przez 86 dni, spędzając przy tym ponad 150 godzin w samolocie i wydając na to 700 tysięcy złotych. Czy było warto?
Także no, jest to przeogromna kwota, mimo że to dopiero 40 państw, które odwiedził. No i przypomnijmy również o loterii Ojwojtka, którą już na początku samej akcji zorganizował. No i to ona również zapewne zaważyła na samym odbiorze serii, no i oczywiście na tym, jak jest to również postrzegana. Ponieważ jak sam mówił, chciał on zorganizować coś fajnego, coś wyjątkowego i nie takiego tylko po to, żeby, wiadomo, zgarnąć hajs tylko z tego, no i nic więcej. Tylko faktycznie do rozdania ma 2 mieszkania oraz Mercedesa, także no naprawdę się postarał, a chodzi tutaj na przykład o naprawdę fajnie wykończone mieszkania. No i widać, że zwyczajnie się starał, a film, który wyszedł jako pierwszy z całej serii, zdecydowanie zaważył na późniejszym odbiorze całej tej serii, co można zauważyć. No i oczywiście mówi również o tym głównie, no że zwyczajnie wyświetlenia poszybowały w dół, co również zapewne go do tego wszystkiego zniechęciło, ale może nie tyle co zniechęciło czy zdołowało, no a zwyczajnie no utrudnia mu to no opłacenie tego wszystkiego, co musi opłacić, bo mimo wszystko to musi naprawdę dużo zarabiać, żeby ta podróż się mu udała. No ale finalnie zwyczajnie się poddał. Co do samych opinii odnośnie końca całego daily i wyzwania, no to są one zdecydowanie podzielone. Smutne to strasznie, że seria nie robi takich wyświetleń, jakie powinna. Jedna z lepszych serii na YouTubie od wielu lat. W czasach, w których każdemu coś wychodzi, odnosi ponadprzeciętne sukcesy, zostaje milionerem z dnia na dzień. Dziękuję za szczerość, bez filtra, bez zbędnych ozdobników. Dla mnie to właśnie jest autentyczność. Chyba nikogo, kto tracił zasięgi, nie było mi aż tak szkoda.
Nie poddawaj się, Wojtek. Oglądam codziennie twoje materiały, nie wiem, co YouTube'owi w tobie przeszkadza, bo robisz świetny content, kozackie materiały, jesteś w co algorytm reaguje cięciem uwagi, a promuje jakiś ściek. Przykre bardzo, ale jesteśmy z tobą, nie porzucaj marzeń. I nie będę ukrywał, że ja samą serię śledziłem wręcz chyba nawet codziennie. Może zdarzyło się, że wiadomo, jakiegoś filmu nie obejrzałem, ale większość filmów z całego tego daily na pewno widziałem i mogę powiedzieć, że są naprawdę wyjątkowe, a w zasadzie to po prostu ciekawe. Jest to podróżniczy content, także naprawdę wartościowe również. Jednak widocznie, no, nie jest to coś, co przykuwa większą uwagę wśród odbiorców. Być może również dlatego, że właśnie jest to daily. Może gdyby nie było to daily, nie wiem, może to kogoś zniechęca, że są te odcinki codziennie. Są one wiadomo również krótsze niż na przykład Jakuba Teca, ale mimo wszystko uważam, że jeśli na przykład nie robiłby daily, a zwyczajnie filmy wstawiał co 2-3 dni, robiłby je dłuższe, mogłoby to odnieść, jeśli chodzi o zasięgi, większe sukcesy. No ale niestety wyszło jak wyszło i patrząc po większości opinii widać naprawdę ogromne wsparcie ze strony widzów dla Wojtka i myślę, że powrotu samych filmów możemy być nawet pewni. No ale oczywiście już zapewne nie w formie daily, jak to było wcześniej. Teraz przejdźmy do głównego tematu dzisiejszego filmu, który to tyczy się jednego z najpopularniejszych minecraftowych twórców w Polsce, jakim jest oczywiście Tobiasz. Jak sami zapewne wiecie, kilka tygodni temu rozmawialiśmy o zarobkach całej ekipy Rapy, wraz oczywiście z jego serwerem i YouTube'em. No i jak się okazało, jak chodzi o cały rok ubiegły, no to kwota, którą zarobili i jeśli chodzi o zyski, no jest liczona w milionach.
369 tysięcy złotych, czyli no między innymi są tam po prostu wynagrodzenia dla wszystkich osób, które ze mną właśnie współpracują i właśnie z moją spółką. I łącznie, nawet przeczytam idealnie, w związku z powyższym spółka zanotowała zysk netto w kwocie 3 525 528 zł i 7 groszy. Czyli no jeśli podzielilibyśmy to na 12 miesięcy, no to wychodzi to faktycznie kilkaset tysięcy złotych miesięcznie.
Bez dwóch zdań zrobiło to ogromne wrażenie wśród chyba wszystkich, którzy to słyszeli. Lecz jak sami dobrze wiecie, w ostatnim czasie Tobiasz zaprezentował nam również swoje mieszkanie na Złotej 44, w którym to w zasadzie od roku mieszkał. Jest ono warte 7 milionów złotych i to nie wszystko, jak chodzi o akcje z jego strony w tamtym czasie, bo w tamtym czasie postanowił również płacić swoim widzom za TikToki zrobione właśnie z urywków jego filmu, a jedynym wymaganiem, które musiały one spełnić, to oczywiście próg wyświetleń, realnych wyświetleń, czyli realnego zasięgu, ale teraz Tobiasz zaskoczył zapewne wielu swoich widzów filmem, który to opublikował na swoim kanale.
Nazywam się Tobiasz Kopot, mam 23 lata i wynająłem najdroższy apartament w Polsce o wartości 17 milionów złotych. W tym filmie oprócz samego mieszkania zobaczycie szczere reakcje moich czterech najlepszych przyjaciół, z czego trzech z nich nawet nie wiedziało, gdzie zamierzam zamieszkać. Wszystko zaczęło się od dnia, w którym wszyscy razem mieliśmy się spotkać w centrum Warszawy. Był to idealny moment dla mnie na nagranie autentycznej reakcji, więc każdemu po kolei wkręciłem, że coś się stało na serwerze w minecraftrapy.pl, który razem prowadzimy, i każdy z nich musi wejść ze mną do mojego wtedy jeszcze aktualnego mieszkania, które mogliście zobaczyć w moim ostatnim filmie. Cała reakcja zaczyna się od windy na Złotej 44, ponieważ każdy zauważył, że coś jest nie tak, Gdy winda nie pokazywała 35 piętra, a przedostatnie 51.
Tak, postanowił on przeprowadzić się do kolejnego mieszkania na Złotej 44, co nie było czymś, czego ludzie się zapewne spodziewali po tym, jak mówił o wyprowadzce właśnie z tego miejsca i z mieszkania również na Złotej. No ale tego, że zamieszka on w najdroższym mieszkaniu w Polsce, wartym około 17 milionów złotych, no to tego to chyba już w ogóle nikt się nie spodziewał. A przypomnę tylko, że mowa tutaj o youtuberze minecraftowym, do niedawna nagrywającym, wiecie, często manhunty, no teraz wiadomo również, ale już raczej rzadziej. Opowiedział on w samym filmie również o tym, że przede wszystkim mieszkanie jest wynajęte, lecz na okres długoterminowy, przez co nie wygląda to tak, że wynajął je tylko, wiecie, na jeden dzień, czy dwa, czy tydzień, tylko po to, żeby nagrać z tego film i, wiecie, pochwalić się, że mieszka w najdroższym mieszkaniu w Polsce. Nie, wynajął je na, jak sam mówił, chyba prawie rok tak naprawdę, także no jest to okres długoterminowy, no i miesięcznie oczywiście musi za nie płacić.
Może być sporo spekulacji na temat tego, czy wynająłem to po prostu na jedną czy dwie noce ten apartament, po prostu po ten odcinek. No i niestety, czy stety, muszę te spekulacje rozwiać, ponieważ mieszkań na Złotej 44 nie można wynajmować na okres krótkoterminowy, czyli na dwie noce, czy nie wiem, czy nawet miesiąc. Nie no, miesiąc może by się dało w sumie. Jakby ktoś od razu wypowiedział umowę. W każdym razie ja tutaj wynajmuję oczywiście na okres długoterminowy, tak samo jak w przypadku mojego poprzedniego mieszkania, w którym mieszkałem rok.
I pewne ciekawą kwestią dla wielu jest tutaj, ile musi za takie mieszkanie płacić. A mowa tutaj oczywiście, jeszcze raz powtórzę, o najdroższym mieszkaniu w Polsce, na Złotej 44, na jednym chyba z najwyższych pięter, jakie jest możliwe. Musi za nie płacić miesięcznie 55 tysięcy złotych netto.
W sumie zaczynam płacić za to mieszkanie 55 tysięcy netto miesięcznie. Miesiąc w miesiąc, już ze wszystkim, jakby licząc ze wszystkim, no poza ewentualnie prądem, ale z czynszem administracyjnym i tak dalej. Jest to, a i parkingami, tak, a dwa miejsca.
Parkingami warto dodać. Parkingi tutaj są jak mieszkania.
Jest to cena, którą płacić będę miesięcznie, jest to prawie 2000 zł netto dziennie, jeśli się to tak przeliczy.
Także no przykładowo rocznie jest to aż 660 tysięcy złotych wydane zaledwie na wynajem mieszkania. I co jeszcze lepsze, jak chodzi o informacje, które nam przekazał, Tobiasz teraz ogłosił kolejną szansę na zgarnięcie fajnej sumki, pieniędzy oczywiście, przez swoich widzów. Lecz tym razem kwoty, które podał, są większe niż ostatnio, bo powyżej 100 tysięcy wyświetleń za takowego TikToka, który oczywiście zgromadzi te 100 tysięcy wyświetleń minimum, dostaniecie już 200 zł, czyli podwojoną sumę, która ostatnio była. Jak sam mówił, dosyć dużo osób sobie właśnie po stówce zgarnęło, także jak ktoś tych TikToków trochę sobie narobi, myślę, że naprawdę może zgarnąć sobie fajne sianko, w sumie też dosyć łatwe, no bo wystarczy zrobić TikToka z urywku jego filmu. I co? Z dzisiejszych newsów to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostaw teraz lajka, suba, no i hashtag akcja w komentarzach. Widzimy się za niedługo.